Cześć, dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na kontynuację naszego wątku fabularnego w grze Disgaea 7 Vows of the Virtueless. I w poprzednim odcinku po raz drugi walczyliśmy z Mugajem
Lost Lambs. This is the hospital.
z drobnymi problemami, ale udało się nam go rozklepać.
Blessings be upon you.
Natomiast wszystko wskazywało, a przynajmniej tytuł mapy, to co sam Mugaj mówił, że będziemy w tej rundzie też się z nim klepać. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało. Czy znowu będzie taki irytujący, jak to miało miejsce poprzednio, czy coś lepiej nam pójdzie.
I still remember when we fought to the death after you went on a rampage.
Nadal pamiętam, kiedy walczyliśmy na śmierć i życie, kiedy zacząłeś szaleć.
It was after you lost Fuyo.
To było zaraz po tym, gdy straciłeś Fuyo.
How did it feel to duel for 3 days and 3 nights in search of constant strength, Mugai?
Jak to było pojedynkować się 3 dni i 3 noce w poszukiwaniu stałej siły, Mugaj?
You used your dead wife's body and her soul to make a weapon.
Wykorzystałeś ciało i duszę swej zmarłej żony, żeby stworzyć broń.
You gained from that?
Co z tego zyskałeś?
And I'll ask you, what's wrong with seeking strength?
A ja cię zapytam, co jest złego w poszukiwaniu siły?
Didn't you feel anything when Master or Fuyo died, Higan?
Czy ty nic nie czułaś, kiedy mistrzyni albo Fuyo umarły, Higan?
The foolish masses killed Master because of her kindness.
Durne masy zabiły mistrzynię ze względu na jej dobroć, a Fuyo poświęciła się, żeby uratować swoje ukochane dziecko.
And Fuyo sacrificed herself to save her beloved child. That weakness is in you, me, everyone.
Ta słabość jest we mnie, w tobie, we wszystkich.
Feelings for other people only bring pain.
Uczucie dla innych ludzi przynoszą jedynie ból.
Rejecting emotion prevents that.
Odrzucenie emocji temu zapobiegnie.
Of course, that's how you see it. You're kinder than anyone else I know.
Oczywiście, że tak to widzisz.
And you've experienced more pain, too.
Jesteś bardziej czuły niż ktokolwiek inny, kogo znam. I doświadczyłeś też więcej bólu.
I know what it's like to be alone.
Wiem, jak to jest być samotnym.
But Master was the one who taught me about emotions.
Ale mistrzyni była tą, która nauczyła mnie o emocjach.
I can't let you disrespect that.
Nie mogę ci pozwolić tego zlekceważyć. Znieważyć może.
A sword devoid of emotion can't cut me down.
Miecz pozbawiony emocji nie może mnie pokonać.
Stop trying to fight me without putting your heart into it.
Przestań próbować ze mną walczyć bez wkładania w to całego serca.
No!
Lost because I still feel emotion.
Nie, ja przegrałem tylko dlatego, że wciąż odczuwam emocje.
I can't defeat the Demodor unless I throw it all away!
Nie będę w stanie pokonać Demodora, jeżeli nie odrzucę tego wszystkiego.
Wait, Mugai!
Mugai, zaczekaj.
Mugai!
Mugai?
It's all my fault. I wasn't able to stop you that day.
To wszystko moja wina, nie byłam w stanie cię powstrzymać tamtego dnia.
We have been together through thick and thin. As atonement, I, Higan Zeshosai, shall be the one to cut you down, Mugai!
Byliśmy razem przez trud i znój. Jako pokutę ja, Higan Zeshosai, ponownie cię pokonam, Mugai.
Canon Line put her life on the line to save us, despite the curse you inflicted on her.
Canon Line oddała życie, żeby nas uratować, pomimo tej klątwy, którą na nią nałożyłeś.
This is in her honor!
To też hołd dla niej.
Wow.
O, niesamowite.
Incredible! Her soul has reached maximum resonation.
Jej dusza osiągnęła maksymalną rezonację.
Higan's overflowing with power!
Z Higan dosłownie wylewa się moc.
Mugai, at the very least I feel an obligation to kill you. I should have stopped you then.
Mugai, czuję przynajmniej obowiązek do tego, aby cię zabić.
I regret not doing so.
Powinnam była powstrzymać cię już wtedy i żałuję, że nie zrobiłam tego.
No matter how hard I tried to suppress my regret, it still pained me to even hold a sword.
Nieważne jak bardzo próbowałam
But
stłumić swój żal, nadal bolało mnie, by chociażby trzymać miecz, ale
I won't waver now.
tym razem się nie zawaham.
My blade will surpass this world, Nirvana, and everything ever created!
Moje ostrze przewyższy ten świat, nirwanę i wszystko, cokolwiek zostało kiedykolwiek stworzone.
What?
Czy co? Nawet więcej mocy?
Even more power?
I am Tenjo Tenge Shinra Banshosai now!
Jestem Tenjo Tenge Shirabanshosai.
Weakling! Take up your blade with your trembling hands!
Mugai, ty słabiaku. Bierz miecz w dłoń. Bierz miecz w te swoje trzęsące się ręce. Ale mu pojechała po rajtach. Oho, ho, ho, ho. Odblokowaliśmy kupę rzeczy. Nullify Evasion Buffs. Aha. Ultimate Mugai tam sobie czai. Tylko pytanie brzmi... Tutaj jest bardzo nieprzyjemny efekt, ten, który widzę, nazywa się Ally Lonely. Czy to będzie znaczyło, że nie mogę
A test of strength!
Nie no, mogę. Podejrzyjmy sobie te efekty, bo zaciekawiło mnie to. Nie tu. Mogę coś tu się dowiedzieć na temat tego Ally Lonely? Chyba nie. No to, chociaż było tam Battle Info? Nie, to są tylko te. Dobra, tutorial. To nic. Może chodzi o to, że nie można combo ataków wyprowadzać. Uuu. A, jednak nie, dobrze myślę. Jestem w stanie kogoś podnieść, nie jestem w stanie nim rzucić, bo... Chociaż... Nie, nie będę w stanie. Dobra, no to nic no. Gia, jedziesz solo. Gia solo, ci go bufują. Ale w tubę wyrwała. Czy ty będziesz w stanie tam kogoś już dosięgnąć? Nope. To kończymy. Będzie druga tuba. Ale teraz już powinnaś być w stanie dosięgnąć ich. Tak jest. No niestety tylko tego patałacha. No dobra. Lepiej tak niż wcale. Oho, dobrze się bawimy. Tak, czy ty tym specialem będziesz w stanie już sklepać tego naszego Mugaja? O, tak trafiamy obydwoje. Próbujmy.
A tragic miscalculation.
Elegancko. Gia jednak klasa sama w sobie.
Ugh! You managed to pierce my heart.
Udało ci się przebić moje serce.
You're unmatched, even with a spear.
Jesteś niedościgniona nawet z włócznią.
However, it's all pointless, Higan.
Ale to wszystko na nic, Higan. Dzięki moim mocom regeneracyjnym to wszystko znaczy tyle, co nic.
Thanks to my powers of regeneration, it means nothing.
I know.
Wiem.
You've got an impressive life force, but do you really want to regenerate?
Masz imponującą siłę życia, ale czy ty naprawdę chcesz się regenerować?
Please, how pathetic.
Proszę, cóż za żałosne.
Unwilling to admit defeat!
Nie jesteś skłonna nawet przyznać przegranej.
I pierced your heart with the demonic spear, Banji Tadakatsu.
Przebiłam twoje serce demoniczną włócznią Banji Tadakatsu.
Warps time and space.
Zakrzywia czas i przestrzeń.
Stopped it at the moment I pierced you.
Zatrzymałam je w momencie, gdy przebiłam... Gdy cię przebiłam?
No matter how many times you regenerate, the spear won't shift from your heart.
Nieważne ile razy się zregenerujesz, włócznia nie zniknie z twojego serca.
It'll continue to tear through it.
Będzie cały czas je rozdzierać. Szacun.
With every regeneration, the demonic spear will eat away at Mugai's life. What a nasty, endless attack.
Z każdą regeneracją demoniczna włócznia będzie zjadać życie Mugaja. Cóż za okropny, niekończący się atak.
Is this one of those infinite combo things?
Czy to jedno z tych nieskończonych kombosów?
Impressive of you to use my powers of regeneration against However...
Imponujące, żeby wykorzystać moją moc regeneracji przeciwko mnie. Jednakże
It can't be. He was able to pull out the spear through brute force?
niemożliwe, był w stanie wyjąć włócznię po prostu brutalną siłą? Oczekiwałbym nie mniej od ciebie, Higan.
I would expect no less from you, Higan.
Twoja siła jest oszałamiająca jak zawsze.
Your strength is as brilliant as ever. There's no longer any need to hold back.
Nie mam więcej powodu, abym się powstrzymywał.
I've got no choice.
Nie mam wyboru.
I'll have to take you on in my true form.
Będę musiał was zaatakować w swojej prawdziwej formie.
He was just playing with us before!
Ale że co? Że on się z nami tylko bawił do tej pory?
He's on a completely different level now.
On jest na zupełnie innym poziomie teraz.
But we can't give up!
Ale nie możemy się poddać.
The future of the Hinomoto Netherworld is at stake!
Przyszłość Netherworldu Hinomoto jest stawką.
Hold up, Pirilika.
Wstrzymaj się, Pirsiliko.
We're exhausted from fighting.
Jesteśmy wyczerpani od tej ciągłej walki. Na razie nie mamy przeciwko niemu żadnych szans.
I hate to admit it, but Fuji's right.
Niechętnie to przyznaję, ale Fuji ma rację.
We need to focus on getting home safely.
Musimy skupić się na powrocie, na bezpiecznym powrocie do domu.
I won't let you escape.
Nie pozwolę wam uciec. Nikt nie opuści tego miejsca żywy.
No one is leaving here alive.
His injury is slowing him down.
Jego obrażenia go spowalniają.
Go ahead. I'll stay behind and keep him at bay.
Idźcie, ja pozostanę z tyłu i przytrzymam go tu.
With
Help, the probability of successful evacuation is 87%.
Z pomocą Higan prawdopodobieństwo na
We cannot let this opportunity pass.
powodzenie ewakuacji to 87%. Nie możemy przegapić tej okazji.
Understood. I guess we do need to regroup.
Rozumiem. No trudno, musimy się przegrupować.
Father, Mother, I will make sure to avenge you soon!
Ojcze, matko, na pewno niedługo was pomszczę. Okej, zróbmy rzeczywiście jak mówili i się na pewno będziemy chcieli odleczyć.
Need a prayer? Blessings be upon you.
Git. I wydaje mi się, że mieliśmy też, jak tu ostatnio patrzyłem, przez to, że trochę pofarmiłem poziom pomiędzy odcinkami, możemy sobie szarpnąć za gacze.
Lost Lambs, this is the hospital.
Ale mnie uwielbia ten poziom gaczy. No, właśnie o tym mówiłem. Nie, 8 razy już nie szarpiemy.
May God watch over you.
Okej. Myślę, że całkiem spoko. Zobaczymy, co przyniesie walka <laughs> prawdopodobnie z Mugajem w następnej rundzie. W każdym razie bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.
We must get to safety while we still can. If we are captured this time, our chances of survival are 0%.